Hej, hej, taka informacja na szybko. Mam trochę opisów trailera epizodu ósmego. Nie wiemy tak naprawdę, kiedy ten trailer się pojawi. Pierwsza plotka była taka, że miałby być teoretycznie dziesiątego lutego, no ale dziesiątego lutego już minął, więc no, nie było filmu. I teraz uwaga, no oczywiście muszę was ostrzec przed spoilerami. Jeśli się boicie, no to niestety nie oglądajcie. Natomiast no, jest to plotka jedna z wielu w internecie. Natomiast ponieważ jest coraz bliżej do potencjalnej premiery trailera epizodu ósmego, no to te plotki robią nam się coraz bardziej wiarygodne. I tak naprawdę ten trailer jest bardzo prawdopodobne, że pojawi się na Celebration. To mówiłem wiele razy podczas rozmaitych streamów. Celebration zaczyna się trzynastego kwietnia i jedna z plotek mówi o tym, że wtedy zostanie pokazany po pierwsze trailer na Celebration i zostanie pokazany również trailer no, całemu światu, czyli wypuszczony, nie wiem, do internetu, na YouTube'a. Te trailery mają się różnić, to znaczy ten trailer wewnętrzny pokazany tylko dla ludzi na Celebration, na podejrzewam specjalnym panelu na Celebration, ma być trochę dłuższy, ma między innymi zawierać trzy sceny z Luke'em Skywalkerem, podczas gdy na tym trailerze jakby wypuszczonym dla ludzi Luke'a Skywalkera ma nie być w ogóle. Jak wynika z opisu, który przeciekł do sieci, ten trailer dłuższy, ta specjalny dla gości Celebration, ma zawierać między innymi takie sceny z Luke'em Skywalkerem. Luke Skywalker i Rey schodzący po skałach w stronę jakiegoś takiego wielkiego drzewa, no to by się zgadzało, bo gdzieś tam w zeszłym roku podczas zdjęć z planu Gwiezdnych Wojen epizod ósmy The Last Jedi widzieliśmy taki plan zbudowany zresztą w Anglii, gdzie było takie wielkie, uschnięte drzewo wśród skał. Znaczy nie wiemy, czy ono było uschnięte, no zbudowana była część taka, która wyglądała na trochę uschniętą. Nie wiem, być może cyfrowo będą to drzewo rozbudowywać. W każdym razie no, jest scena z Luke'em Skywalkerem i Rey, którzy schodzą jakby po takich schodach w stronę tego drzewa. Jest ujęcie z Luke'em Skywalkerem, który stoi na skale i no, nie wiadomo, medytuje. W każdym razie wygląda na to, że będzie to jakaś, jakiś podniosły moment. I jeszcze oczywiście ujęcie Luke'a i Rey stojących i patrzących na siebie. To są takie dodatkowe sceny z Luke'em Skywalkerem w tej wersji trailera na Celebration. Ale to oczywiście nie koniec. Gdzieś tam y, pojawił się wyciek całej fabuły trailera, chociaż trailery nie mają fabuły, ale opis scen. I ze źródeł, z różnych badań wynika, że są one prawdopodobne. To się oczywiście różni od tego, co powiedziałem przed chwilą. Być może to po prostu są dodatkowe sceny, ale przedstawię wam to, co, to, co wiem. Finn budzi się ze śpiączki, spocony, no jakżeby inaczej, jest w jakimś medbayu, najprawdopodobniej na jakimś statku kosmicznym, ale wszędzie jest ciemno. To znaczy gdzieś tam w tle widać jakieś rozmyte tło, ale tak naprawdę nie wiadomo, gdzie jesteśmy.
Otwierają się drzwi, ale inne drzwi niż do tego medbaya i do pokoju wbiega Poe Dameron i mówi, oni już tu prawie są, czyli jest przerażony, widać ścigany albo coś takiego. Kamera przeskakuje na planetę, widzimy jakąś taką dziwną procesję jakby żał- żałobników, którzy idą przez miasto, przez ruiny miasta tak naprawdę. Człowiek opisujący ten trailer powiedział, że to miasto przypomina ruiny Jeddy tak naprawdę. Znaczy nawet nie tyle ruiny, ile to miasto na, na planecie Jedha z Rogue One. I nagle widać postać, która jest ubrana na czarno, wyciąga blaster i strzela w jednego z tych żałobników. Następne ujęcie na tej samej planecie widzimy Poe, Finna, B B osiem i nową postać graną przez Kelly Marie Tran. Oni wyglądają, jakby byli ubrani w mundury First Order. Ubrani są w jakieś mundury, które opisującemu ten trailer przypominają mundury First Order. Następna scena, Phasma dowodzi szturmowcami, krzyczy zabić ich! No i najprawdopodobniej dzieje się to ciągle na tym samym mieście, czy w tym samym mieście, w klimatach, które jest utrzymane w klimatach planety Jedha. Chaos, szturmowcy strzelają do cywili, biegają i tak dalej, i tak dalej. I obraz się ściemnia. Słychać głos Lei, która mówi their shadow is growing, czyli ich cień, ich, nie wiem jak to przetłumaczyć, dlatego zapisałem sobie po angielsku. Their shadow is growing, czyli ich cień wzrasta, ale sami rozumiecie, po polsku to jakby nie bardzo ma sens, więc zostawię to w oryginale. Skoro Leia powiedziała o cieniu, no to się pojawia cień i z cienia wychodzi Snoke. I jest to, z tego co zauważył opisujący, jest to Snoke prawdziwy, przynajmniej w każdym razie praktyczny efekt, a nie komputerowy. I Snoke jest bardzo duży, to znaczy ma, jak opisano, osiem stóp wzrostu. osiem stóp wzrostu to jest, no żeby nie kłamać, to jest ponad dwa i pół metra, więc jest naprawdę kawał wielkiego, wielkiego faceta. Myślę, że w tym momencie, jeśli to się okaże prawdą, to wszystkie teorie, kim jest Snoke, nam tutaj trochę siadają, ale to jakby inny temat. Snoke podchodzi do Huxa i wywiązuje się dialog. Hux jest przerażony, nie chce nawiązywać kontaktu wzrokowego ze Snoke'iem. Snoke pyta, on żyje? Hux odpowiada coś w rodzaju ledwie. A Snoke w takim razie odpowiada coś w rodzaju czas na rodzinne spotkanie. Mówię coś w rodzaju, dlatego że to po pierwsze trochę sensu uciekło w tłumaczeniu na polski, poza tym opisujący ten trailer człowiek raczej oddawał sens niż cytował dokładne zdania, dokładne słowa każdego z dialogów. I tutaj scena ze Snoke'iem się kończy, muzyka narasta, robi się taka bardziej hmm, bardziej jasna, bardziej klarowna, nie takie mroczne pikanie. I widzimy Finna, który wbiega w środek spotkania Lei razem z doradcami Lei, razem z załogą Lei i jest wyraźnie podniecony i, i mówi: oni wrócili, oni wracają, oni już tu są. Leia odwraca się do niego, nie jest wcale zdziwiona. Finn się dziwi, dlaczego ona nie jest zdziwiona, na co Leia odpowiada jakby na niewypowiedziane zdziwienie Finna odpowiada coś w rodzaju: wyczułam to, wiedziałam to. Muzyka naprawdę narasta, jest bardzo epicko. Widać Sokoła Millennium, który leci nad wodą, nad falami albo wręcz pod wodą. To była taka plotka, że może się pojawić scena, gdzie Sokół Millennium jakby wyskakuje z wody w górę, jest cała kupa TIE Fighterów, lecą te TIE Fightery, tu jest szaleństwo i w tym momencie następuje cięcie. Widać, jak szturmowcy uciekają, biegną, mijają Phasmę, która stoi. Jeden z tych szturmowców krzyczy do Phasmy: to Jedi! I zaczynają uciekać, tylko Phasma zostaje. I słychać dźwięk zapalonego miecza świetlnego i na tym chromowanym hełmie Phasmy widać niebieskie światło. I na tym koniec. No, zobaczymy, jak bardzo jest to prawdą. Dajcie znać, czy wam się to podobało i co myślicie w ogóle o tej, o tej plotce. Ja sam już nie mogę się doczekać trailera epizodu ósmego The Last Jedi. To będzie niesamowite. Hype jest, słuchajcie, hype jest. A jak u was? Trzymajcie się i niech moc będzie z wami. Pa, pa.